Milionerzy, witam Państwa. A w dzisiejszym odcinku gość specjalny premier Donald Tusk.
Dobry wieczór.
Czy możemy mówić sobie na ty?
Tak.
dwanaście pytań do miliona jest, dwa progi gwarantowane, wiadomo, tysiąc i czterdzieści tysięcy. Koła są trzy, oczywiście publiczność, pół na pół, telefon do przyjaciela. Właściwie mówię oczywiście, a to nie jest takie oczywiste, bo mamy również czwarte koło ratunkowe. Zamiana pytania, yy, którą dostaniesz, to koło ratunkowe po siedmiu poprawnych odpowiedziach, czego oczywiście również ci życzę.
Jestem bardzo zdeterminowany, bo, bo wiem, jak wysoka jest stawka.
Uuu, no to gramy. W tej chwili zaczynamy. Bardzo proszę, bądźcie Państwo z nami. Zaczniemy od pierwszego pytania za pięćset złotych. Który z wymienionych prezydentów zdobył dwie kadencje w trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej? A. Lech Wałęsa, B. Andrzej Duda, C. Bronisław Komorowski czy D. Lech Kaczyński?
No, sam pan widzi, jaki jestem przejęty.
Może chcesz skorzystać z koła ratunkowego?
Nie. Prezydent Duda.
Tak robimy, zaznaczamy. To jest poprawna odpowiedź. Tak jest, zgadza się.
On jest naprawdę niezależny i silny, to jest bardzo inteligentny polityk, ma własne zdanie, yy, i, a potrafi równocześnie budować relacje pozytywne.
Pytanie za tysiąc.
Ja, ja lubię odpowiadać na, na pytania,
Ile maksymalnie czasu ma sąd na rozpatrzenie sprawy w trybie wyborczym? A. siedem dni. B. czterdzieści osiem godzin. C. czternaście dni. D. dwadzieścia cztery godziny.
czy to jest proste? Nie jest proste. Yy, yy, yy,
Może jednak koło ratunkowe?
przecież ja nie mam wyjścia.
Które wybierasz?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Proszę o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi teraz. Wiesz, o co chodzi?
Yy, A ja wiem,
Słucham więc odpowiedzi.
dwadzieścia cztery godziny.
Proszę bardzo. Musimy chwilę poczekać. Zaraz po przerwie wracamy do programu Milionerzy. Subskrybuj kanał RadCzar, by nie przegapić innych ciekawych filmów. Uważasz, że to poprawna odpowiedź?
Sąd w ciągu dwudziestu czterech godzin, w ciągu dwudziestu czterech godzin mówi, ja, ja, y, podejmuje decyzję w tej sprawie. Wie pan dlaczego? Żeby ludzie mogli wiedzieć, co się dzieje na przykład z danym kandydatem, kim jest przed wyborami, nie po wyborach.
Poprawna odpowiedź, brawo. Zmienia się trochę światło, trochę inny nastrój, jest, bo już większe pieniądze przed nami, masz gwarantowany tysiąc, a teraz pytanie za dwa tysiące. Który kraj na świecie jako drugi uchwalił spisaną konstytucję państwową w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku? A. Niemcy, B. Kuba, C. Polska czy D. Stany Zjednoczone?
Wiemy, że to nie jest łatwe zadanie.
Stary, takie są fakty.
No,
Tak, tylko wspomnę, że masz dwa koła ratunkowe i jeszcze do dyspozycji w tej chwili.
nie. Bo chodzi o Polskę.
Definitywnie?
Yy, tak.
Tak robimy, zaznaczamy. To jest poprawna odpowiedź. Brawo!
Wszyscy dzisiaj Polskę szanują i mają do niej respekt.
Gratuluję, masz dwa tysiące złotych. Gramy dalej?
Ja się nie boję. Ja proszę bardzo uderzać. Tak, od, od tego jestem.
Pytanie za pięć tysięcy złotych. Który z kandydatów jako jedyny dwukrotnie przegrał wybory prezydenckie w drugiej turze? A. Aleksander Kwaśniewski, B. Jarosław Kaczyński, C. Rafał Trzaskowski czy D. Szymon Hołownia?
Yy,
Podejrzewam, że powinieneś znać odpowiedź na to pytanie.
tak.
Którą odpowiedź mam zaznaczyć?
Rafał Trzaskowski.
Zaznaczamy. To jest poprawna odpowiedź. Brawo!
To przecież twój dobry kolega, prawda?
Ja, ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu.
Pytanie za dziesięć tysięcy złotych, pierwsze dzisiaj wieczorem. Bądźcie Państwo z nami. A brzmi ono tak. Który z wymienionych zawodników walczył w przeszłości z Mike'iem Tysonem? A. Tomasz Adamek, B. Albert Sosnowski, C. Andrzej Gołota, a może D. Jacek Murański.
No,
Czy domyślasz się, o kogo chodzi?
tak.
Masz dwa koła ratunkowe jeszcze do dyspozycji w tej chwili.
Nie.
Kogo w takim razie byś obstawił?
Murański.
Definitywnie?
Tak.
Wow, proszę bardzo. Źle niestety.
Nie jesteśmy nieomylni.
Donaldzie, wygrywasz gwarantowany tysiąc złotych. Bardzo dziękuję za udział w programie. Szanowni Państwo, widzimy się w następnym odcinku Milionerów. Do zobaczenia.